Okej. Ja wszystko rozumiem, a dlaczego znowu ten Scott, Travis, czy jak mu tam wychodzi? On cały czas wychodzi. No właśnie, nie podoba mi się to. I gdzie ty idziesz, że niby? Poszedł. Okej, a jakie to my dzisiaj mamy święto? Sorry, Bob, nie mam czasu, bo mamy święto sąsiedzka bójka. To by się nawet dobrze składało, wiecie? Bardzo dobrze. No cześć, Travis. Powiedz mi, masz coś do mnie? Masz coś do mnie? To wyjaśnijmy to sobie. Wyjaśnijmy to sobie tu i teraz. No właśnie, skoro mamy żyć pod jednym dachem, nie będzie łatwo, mój drogi. No, no, no. Skończyło się. Wywaliłeś mnie raz z tego domu. Wystarczy. A teraz będziemy się przyjaźnić. Okej? Okej. Sól, sól i odrobina pieprzu. Witam Was bardzo serdecznie w dwunastym odcinku naszej let's playowej rozgrywki. Mam na imię Maja i bardzo mi miło Cię gościć na moim kanale. Jeżeli tylko w jakiś sposób, chociaż odrobinkę, spodoba Ci się mój film, bardzo proszę o zostawienie łapki w górę, bo słyszałam, że to strasznie ważne, a jak do tej pory nigdy o to nie prosiłam, więc teraz to robię. Trochę to upokarzające, wiecie? No ale cóż, e, takie są realia. Inne realia są takie, że nasze dziewczyny, proszę bardzo, stoją sobie i czekają na to, co się w dzisiejszym dniu będzie działo. A będzie się trochę działo, dlatego że po pierwsze nasza Asia zaraz pójdzie do pracy, po drugie usunęłam sobie teraz dach, brawo ja. E, a po trzecie i po czwarte, zobaczcie, pewne zmiany na, tutaj są, tu, tu, tu i do nich wrócimy w dniu dzisiejszym, ale dopiero po pracy od Joasi, no bo musimy ją pilnować, bo przecież wiecie, jak ją wyślę samą, to ona nie przyniesie mi pewnie tego, nie? Awansu nie przyniesie, no pewnie nie. No więc pomyślałam sobie, że okej, okay, będę jej towarzyszyła, ale tak niekoniecznie z wami, to znaczy jak nic się nie będzie działo, to po prostu nie będę włączała kamery, tak? Żebyście się mi nie pozanudzili, wiecie, bo ja to, to tak umiem, nie? Gadać o niczym i o wszystkim.
Jakbyście też zauważyli, to są maluteńkie, maluteńkie y, takie zmiany w naszym wyposażeniu naszego mieszkanka. I bo tak, wstawiłam tutaj y, takie, jak to nazwać, przegrody, nie wiem, bo wiecie, tam y, tak normalnie to jest ściana, no ale jak mam opuszczone ściany tak w połowie, no to widzimy niestety te rośliny. I trochę mnie to denerwowało, w związku z czym postanowiłam, że jednak, y, jednak tą ścianę, takie coś tam, przegródkę, cokolwiek postawimy. Druga rzecz jest taka, że mamy dywaniki i zasłonki, dlatego że nasza Basia przyniosła całe dwa tysiące od ćwirów. Więc ja te dwa tysiące od razu im dałam i po, pokupowałam parę takich różnych rzeczy. Sprzedamy oczywiście jeszcze od Basi obrazy, ale tym się już zajmiemy po pracy naszej Joasi, bo za chwileczkę już będziemy szli z nią, więc bez sensu, żeby, żeby teraz tak klikać z jednej osoby na drugą. I jeszcze tylko Wam pokażę, że mamy bardzo dużo laleczek do sprzedania, więc ja to zrobię. No bo te dwa tysiące wstukałam kodem oczywiście, które, no wiecie, przyniosła Basia, nie? Od ćwirów. No i te laleczki i w ogóle to jestem bardzo ciekawa i chyba jeszcze sobie byśmy mogli zaglądnąć do wyposażenia. Nie do wyposażenia, to do, do naszych zasobów. Zaraz tutaj klikniemy, bo naprawdę jestem strasznie ciekawa, czy my przynajmniej wszystkie lalki już uzbieraliśmy? Czy nam się to udało zrobić? Czy był, nam coś było, wyskoczyło jakiś komunikat, że, że cała kolekcja My Sims już jest zebrana? Zaraz zobaczymy. Jeżeli chodzi o żaby, no to tutaj szału nie ma. W kwestii roślin to ja się nie <laughs> odzywam. <laughs> Trochę mogłabym pozbierać. Patrzcie, brakuje nam tylko jednej i, i to w dodatku pospolitej laleczki, więc spoko. Tutaj jeżeli chodzi o metale, no to też by trzeba było trochę tam, no w kryształach jesteśmy całkiem nieź, no niezłe jesteśmy. Z pierwiastkami, no to tak sobie, z kamieliny to w ogóle jakaś porażka. O, proszę bardzo, już cztery rodzaje kosmitów, niestety nie tych przystojnych mamy. Z rybami, no to wiadomo, póki nie, póki nie łowimy, to nie mamy, nie? Tak samo jakieś tam owady i inne. Dobra, kochani. No to y, tak, idziemy do pracy, moi drodzy, a po powrocie z pracy będziemy tutaj patrzeć, kto też się wprowadził do naszej dzielnicy. Naprawdę jestem strasznie ciekawa. I tak w ogóle to w kolejnym odcinku pokażę Wam też dom, rodzinny dziewczynek. E, tak, no i zaglądniemy sobie, jak to tam wyglądało. Niestety nie do środka, bo ten dom został im odebrany. A więc tak, dołączamy i jedziemy. A nasza dniówka zaczyna się od zabawy, <laughs> no bo to taka bardziej zabawa z tym właśnie sim robotem. I będziemy teraz z nim rozmawiać, potem będziemy ulepszać
Probe.
miotacza sim promieni, czyli to, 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 ten, tego naszego terminatora. No i będziemy jeszcze produkować antenę satelitarną. To sobie pogadacie, dziewczyno.
Camus Band Trip. Shefflet.
Fajny wynalazek dla samotnych, nie? <laughs> Dobra, to my już wracamy do roboty. Nasz kolega się zepsuł. Patrzcie. Ulepszyliśmy ten simiotacz, ale on się zepsuł, bidulek. I musimy go naprawić. Biedactwo. I musimy jeszcze tą antenę satelitarną wynaleźć, więc tak czy siak musimy go naprawić. Biedactwo takie. Zaraz mu pomożemy. Uuu, rachunki są niezapłacone. Hm. Coś tam dzisiaj zarobimy, to zapłacimy. No i znowu to samo. Musimy pobrać próbkę D N A i to, to wcale nie jest takie proste. Zobaczymy, czy się Paka tym razem zgodzi. Już raz się chyba zgodził, nie?
Yes. Oh,
Zgódź się, zgódź się, tak, bądź dobrym kolegą.
Yipsuka.
O, jaki miły, super. Kontrolując umysły współpracowników, zmuś, zmuś ich do przebrania się. O właśnie, o właśnie. Pokaż, co tam masz. Kontroluj umysł, przebierz się. Jaki masz strój na imprezę? O, bo jakbyśmy się byli wybrali gdzieś, to w jakim stroju przyjdziesz?
Flanobe. New play. Tribna.
Pokaż.
Ukalu.
No. A na trzech simach trzeba to zrobić.
Ah.
A, głowa mnie boli.
Maya.
Chyba muszę się przebrać, bo tak strasznie mnie boli głowa.
Soda.
Naprawdę.
Moochie Peachy. Wamba Boy Yambalala.
<laughs> Ja mam nadzieję, że tamten lepszy będzie. <laughs> No wstaniesz, przebierzesz się?
<laughs>
A ma nam pokazać strój sportowy, ale chyba musisz wstać, nie?
Uba Wena.
Olał nas.
Conflibo Daba.
Patrzcie, ale się zaliczyło.
Opala Chapa.
Ale nie, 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 jednak wstaje.
Keldo Dabishi.
Sistun Turip.
Trochę krótkie te galotki są, nie uważasz?
Pipatow.
<laughs> Dobra, to idziemy tutaj do laski, ta na pewno będzie miała coś fajnego. Nie, nie zamrażające, już raz żeśmy ją zamrozili. Już nie ma upałów, nie będziemy nikogo mrozić. Ty się przebierzesz w oficjalne, może ma jakąś długą kieckę czy coś. Fajnie by było. Chodź.
Uh-huh. Ugaloo. Oh, Lenarga maybe.
Nibi, nibi, no dawaj, pokaż jaką masz fajną sukieneczkę. A, taka salwadoryjska albo, albo nie salwadoryjska, taka ekwadorska. A, nieważne. Każ współpracownikowi zajmować się ogrodem. A ty już masz takie uprawnienia? I gdzie ja to niby mam kliknąć? Że niby to będzie przyjazne? Ka- kazać komuś coś? Niefajne, nie? Poproś, to rozumiem, ale kazać? No to szukamy. Tutaj nic takiego nie widzę. Tutaj nic takiego nie widzę.
Kurczątko. Tutaj też nie. No to ja nie wiem.
No więc słuchajcie, nie można było kazać pracownikowi, żeby coś tam y, nam podlał, dlatego że nie było nic do podlania, ale teraz już powinno być, więc teraz możemy kogoś poprosić, żeby podszedł i, i żeby... O, proszę bardzo, każ zajmować się ogrodem. Tak? Tak. No to idź. Widzicie? To jednak trzeba najpierw pokombinować, co by tu zrobić, żeby były aktywne. Tak samo nie możemy wypić tych całych różanych perfum, bo ich po prostu nie mamy. Może tym razem uda się i będziemy już tam do złota dociągniemy, bo chciałabym wysłać naszą simeczkę do kopania, nie?
Yoin Limla? Gimbaya.
O, proszę, jest, udało się, super. I on takim pięknym krokiem tanecznym pójdzie zajmować się ogrodem, a my pięknym... E, o, zasoby zostały już zebrane, no sorki. My też e, tanecznym krokiem pójdziemy tu kopać. Chodź, Aśka, chodź. Kopamy, kopamy i kopamy. No iśmy się nie dokopały, bo słuchajcie, bo tu wyskakuje taki komunikat, że te zasoby zostały już zebrane, ale jak to, jak nie? Jak tak, jak nie? Ja nie wiem, o co tu chodzi. Zostało nam parę minutek, będziemy wracać do domu. Jeżeli chodzi o... No to widzicie, no. No.
Awansu nie będzie. Jest mi bardzo przykro, ale nie będzie. Jest szansa na to, że w kolejnym tygodniu będzie ten awans. No nie jest źle, tak? Bo pięćset sześćdziesiąt dwa simelony żeśmy, y, zarobili. No i tak, kochani, podczas gdy u Was, y, sobota, u naszych simów jest piątek piątunio, więc nie mogło być inaczej, jak po prostu wybrać się gdzieś z przyjaciółmi. A wybraliśmy się tutaj, do dyskoteki, proszę bardzo. I tak, żeby się spotkać z naszymi dobrymi znajomymi, e, więc jak najbardziej musimy się przywitać, e, poplotkować. Można uspokoić nieco, bo widzę, że Kasandra trochę spięta, coś tam w szkole pewnie znowu nie poszło tak, jak powinno, więc poprawimy jej humor, a potem to już pójdziemy się bawić. Mam nadzieję, że w międzyczasie przybędzie tu jakiś... A jest już, no proszę bardzo, D J jest, więc można się bawić. No to pójdziemy wszyscy tańczyć razem, a potem pójdziemy sobie na jakieś dobre drineczki, tak żeby zakończyć w bardzo miły sposób, e, ten tydzień, który był dosyć trudny zarówno dla Asi, jak i dla naszej Basi, no bo ona w końcu też biega po tych domach. No i oczywiście na koniec dnia również pobiegnie do domu, nawet powiedziałabym na koniec dzisiejszego odcinka to nawet do dwóch. Ale to za chwileczkę, jak już się wybawią dziewczyny i jak nadejdzie sobotni dzień. Czy wyjdziecie? Mam nadzieję, że tak. No nie wiem, czy one tu dzisiaj dojdą. Idą, idą laski w takich samych kiecuszkach. <laughs> Fajnie sobie podrygują wszyscy, to mi się tak strasznie podoba. <laughs> Bob, jak ci tam idzie? Też tam wywija równo. <laughs> Kasandra. <laughs> Tak, nasze dziewczyny dopiero zdobywają umiejętności taneczne. Aha, aha. Idziemy zaraz na drinki. Potańczcie chwilę i idziemy. Co po niektórzy... O, Eliza! No ja się tego nie byłam spodziewałam po tobie. No jak ty ładnie tańczysz. Bioderkami wywijasz.
Unga. Narfa. Vazu Wipsim Dipla.
Ojejku, biedna nasza Basieńka musi koniecznie biec do toalety.
Dwayne.
A taki dobry drink był.
Huh?
Chociaż wygląda niezbyt dobrze, taki zielony, nie? No ale może taki tam kiwi jest albo coś. No to szukamy szybciuteńko toalety. Czy są na górze, czy na dole? Są i na górze pewnie, i na dole. No dobra, to biegnij tu, skarbie, i skorzystaj.
Zostaw tego drinka, zostaw. Biegnij, biegnij, kochanie, może się uda, może się uda. Basia, Basia, Basinka. Idziesz? Basiu. No jak będziesz tak drobić jak gejsza, to ja nie wiem, czy ty dojdziesz, kochana. Przyspieszę cię. Chodź, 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 chodź. Zdążysz, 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 zdążysz. Raz, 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 raz. Jest! Zdążyłyśmy! Jej! Atmosfera to jest tak gorąca, że co po niektórzy to widzę, że się nawet porozbierali. <laughs> Ale kochani, u nas już się robi bardzo późno, bo zobaczcie, już pierwsza dochodzi, więc będę już zmykała do domu. Patrzcie, Asia już śpiąca, a tato już koza jedna, co ona robi? Położyła się na kanapie i śpi. Baśka, do domu! Baśka, no co ty, do domu już zmykaj. <laughs> To ci koza, no. Tak, Baśka poszła do domu, ale patrzcie, co robi Aśka. Poszła na drugą kanapę się położyć. Co ty domu nie masz, kobieto? No zmykaj rzecz do tej wierzbowej zatoczki, no już, raz, raz. Ach, te dziewczyny. Witajcie w kolejnym simowym dniu. Tym razem nasza Asia drobi jak gejsza. A my tymczasem posprzedajemy nasze obrazy. Tak, to wszystko, co tu było za piękny po prostu obraz, normalnie jakbym, i naprawdę jakbym to ja. <laughs> Mam małe obiekcje, bo mamy odwiedzić nowego sąsiada, a tymczasem dzisiaj jest takie święto jak sąsiedzka <laughs> bójka i trochę się boję, czy on nam nie przywali. Więc może, żeby trochę rozładować napięcie, to <laughs> zrobimy jakieś dobre jedzonko, co? I pójdziemy z takimi darami, to może wtedy nam się uda. Co byśmy mogły zrobić? Na przykład mogłybyśmy te taco albo na przykład mm, może te rybne tak? Nie, rybne tak. Zapiekankę. Zrób zapiekankę. Może się uda i nie puścisz nas z dymem i pójdziemy wtedy odwiedzić tego nowego sąsiada i w ogóle, która tam nie dojadła, pewnie Basia. Oj, te dziewczyny, te dziewczyny. Asia w międzyczasie się zajęła naszym ogrodem, bo troszeczkę ociupinkę go tam zaniedbaliśmy. Zbierzemy może wszystko, co mamy. A tutaj to, to też chyba nie, by w... O, ewoluuj. Wow. Super. Dobra, mamy już? Co ty robisz tak długo, Baśka?
O raju, tak to my tego odcinka nie skończymy, no. Przecież tak guzdrać z tym pieczeniem czy gotowaniem. Eliza chce nas odwiedzić, ale trochę niefortunnie, bo my chcemy odwiedzić innych sąsiadów, więc chyba jednak sobie podarujemy. Basieńko, kochanie, zjadłaś już? To weź proszę sprzątnij. W co ty się tam ubierałaś, Asiu? A ja cię prosiłam, żebyś się ubrała w coś, co jest na fajniejszą pogodę, to znaczy w sensie na upalne dni, bo, no bo jest upał, jest pochmurno, ale jest upalnie. I już, moje drogie, wybieram. Paka do nas przyszedł, kochanie, teraz nie, bo my tutaj, my tu chcemy odwiedzić kogoś, nie? No. No i jesteśmy już przed domem nowego członka naszej simowej społeczności. Jest to Antoni Lamar. I dostałam go od Alicji Sims, która zrobiła specjalnie go dla mnie, żeby właśnie wprowadzić go do Wierzbowej Zatoczki. Więc jeżeli macie ochotę i żeby się wasi Simowie pojawili, to dajcie mi tylko znać, bo okazało się, że mimo że on był właśnie tak otagowany jak, jak ja mam nick, to niestety nie dało się. <laughs> Nie dało się, więc teraz ym, jak będę wiedziała, że mam go szukać, to go znajdę sama, bo on tak się, nie wiem, mimo że jest na MaikkaSim, to jakoś nie dało rady. Okej, może jakby było na MaikkaSky. Może tak, ale to jest nieistotne, bo on jest już tu wprowadzony. I właśnie teraz y, odwiedzimy jego dom i przyjrzymy się bliżej.
Shibor? Yeah, boya.
Domek jest oczywiście z galerii, no bo jakby inaczej. Idziemy się bić? <laughs> Jak to tą sąsiedzkę? Prawy sierpowy w akcji dziś chodzi głównie o to, by wszczynać bójki z innymi simami. No nie, okropne święto. Dzień dobry. Dzień dobry, proszę się przywitać z nami. Proszę zostawić ten komputer. Dwie dziewczyny fajne przyszły do ciebie. Chodź tu, Asiu, siadaj.
Malade.
Cześć.
Dag dag.
Ty też się przywitaj.
Orphan. Kabura.
Ah.
Fareed.
Nie oglądaj telewizji, przywitaj się z sąsiadem.
Rao. Lloyd.
Sul sul.
Dag dag.
Tak, tak.
Bumkaro Sumbisi.
Walcz.
Quim. Ah.
<laughs> Narzekaj na święto bójka, ponarzekaj trochę na to święto.
Merkel Vera? Mm. Essenoi Florib.
A ty go może poznaj.
Mimosa Golarga.
No i Alicja mi napisała, żebym się tam nie sugerowała tym, że z tego ma być od razu jakaś wielka miłość, ale jakby była, to, to by się nie obraziła.
Rapsa. Larkin Lens. Exenoi Zont?
<laughs>
Wasusa.
No ale wiesz, ja się bardzo cieszę, że mi przysłałaś, bardzo Ci dziękuję.
<laughs> Yeah, yeah, Zago. <laughs>
Antoni jest bardzo przystojny i wydaje mi się, że to był ten, który bez tej koszuli tam tańczył.
Ah. Ooh, Flirting Darfo Mobsy Flubsy.
<laughs> Bardzo możliwe, że nie wczytałam sobie, bo ja go chyba nawet nie edytowałam już później.
Buma, Samzo Mog. Bonji.
Dobra, dziewczyny, gadki, szmatki, a my tu mamy dary, dary dla naszego gospodarza, dla naszego nowego sąsiada.
Bobsini, Nabora, Shalom, Vinvet, Snubara, Limnatimpi, Wakanini Nake,
A patrzcie, on ma tu tylko dwa krzesła. Ojej, ale mi przykro. Weź porcję razem.
Baba Bonzo Be Bakala.
Weź porcję razem i potem może usiądź razem, bo to tak będzie głupio, jak dwie osoby pójdą tam.
Aha.
A ty?
Mm.
Ty też weź. A bo myśmy go nie wzięły do grupy. Fajnie.
Uh, Freaka yib, freaka yib.
Zrobiłyśmy sobie zapiekankę i przyszłyśmy ją zjeść u naszego sąsiada nowego.
<laughs> Wib, Weevil Bepso, Watsu Gorg.
Czy my już znamy jakieś twoje cechy?
Yao Traz, Kiba Deso, Baba Yay.
Kreatywny, kreatywny jesteś. No dobra, okej. A może jeszcze coś nam powiesz o sobie?
Yetria, Bahira Taringe,
Byłoby miło.
Fabane,
Flanobe.
Bo my tu długo nie będziemy, dlatego że my musimy zmykać sobie do innej rodziny.
Vobi Ibsa Bibdo, West, Kiar Malonsif, Bana, Quafika Bima, Ah, Shilu.
Bo my zmieniamy już nasze sąsiedztwo tak w pełną parą.
Uh?
O, to już widzę, że jest schludny. Bo Eliza też jest schludna i wszystko czyści, nawet jak jest, nie ma brudu, to, to czyści. Więc na pewno jest kreatywny i na pewno jest schludny. Dobra, kochani, to ja tak tu zostawię dziewczynę. Yy.
Hmm.
Aha, ty sprzątasz. No dobra, to sprzątaj sobie tą swoją chałupę, skoro przyszły twoje sąsiadeczki. Bardzo ładnie tu masz. A mogłabyś mu to odłożyć?
Jero Umbra?
Jak zjesz?
Wesa Muchi Bishimi.
Niech ma. Pewnie sam sobie nie gotuje. Pewnie wszystko zamawia. To proszę, takie dobre, wspaniała jakość. No, także przez sześć dni będzie miał coś, co jeść, bo <laughs> sześć akurat porcji zostało. Dobra, a my już powolutku zmykamy do kolejnej rodzinki. No i będziemy zmykać samą naszą Basieńką. Dlatego wracamy do domu za chwileczkę i będziemy wyprowadzać na parę dni naszą, naszą Basię kochaną. Naprawdę to robisz? To jest bardzo nieeleganckie. Dobra, pożegnajmy się już z Antonim. Chyba że masz ochotę się z nim rzeczywiście pobić. No ale nie będziemy już się bić, będziemy zmykać <laughs> do naszego domku. No i okej, jesteśmy już w naszym kolejnym domu do zmiany. E, tak, widzę, że Travis nie jest zainteresowany zmianami, ale nie szkodzi, mnie nie interesuje jego zdanie. Co będziemy robić? Oj, przepraszam, od przyszłego odcinka będziemy zmieniać tutaj tą rodzinę, to znaczy troszeczkę dziewczynom pozmieniamy ubranka, bo widzę, że sobie tak powybierały jak chciały.
Natomiast yy, największą zmianą będzie ten oto dom, bo on nam tutaj w tym domostwie, no w tym domostwie, w tej dzielnicy tak sobie yy, pasuje. Na pewno będziemy też zmieniać w przyszłości ten dom tutaj, który jest. Yy, I wszystkie będą właśnie w takim mniej więcej typie, jak mamy my i Antoni. I w ogóle to bardzo dziwnie, <laughs> bardzo dziwnie wyglądasz. No i myślę, że od kolejnego odcinka będziemy sobie tutaj zmieniać domek i po kolei mieszkańców. Zaczniemy, <laughs> zacznijmy od Travisa, skoro on tak bardzo ma, tak mało jest tym zainteresowany, to może jednak od niego zaczniemy. Bo Travis to wiadomo, to jest geek, on by tam cały czas tylko sobie, proszę, w komputerze gmerał. Zmienimy mu troszeczkę pokój, bo teraz jest taki trochę młodzieżowy, a czas byłby może dorosnąć chłopie, może trochę się zmienisz też od razu i zewnętrznie to jakaś wewnętrzna będzie. Mam nadzieję, zmiana na pozytywne. No i będziemy się teraz, kochani, już żegnać. Zapraszam Was serdecznie do w przyszłym tygodniu, do kolejnego naszego odcinka. Proszę o odwiedzenie Instagramu, proszę Was również, jeżeli chcecie, to zasubskrybujcie mój kanał. Żegnam się z Wami cieplutko, sól, sól, odrobina pieprzu i pa pa!